Witajcie widzowie. W dzisiejszym odcinku będziemy atakować bazę tych zbójów. Także już tak długo nie było odcinka, bo naprawdę. Yy. O, jest. Czy, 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 czy. Tu mamy wioskę. I tu mam bazę zbójów. Czekajcie. Ja chcę sobie tylko kordy zapisać, bo już... No dobra. A. Dobra, już będzie już tak. Czekajcie. Minus pięć tysięcy pięćset kropka pięćset pięćdziesiąt dziewięć. Okej. Bo będę chciał kiedyś zrobić najazd. Jesteśmy jeszcze gotowi na najazd. Czekajcie. Tylko tę karteczkę schowam. Czy, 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 czy. Dobra. Teraz możemy przejść do walki. Ten mieczyk ogólnie jest nowy. Z trzy ostrość jeden. A to jest karmnika Idów. Już niech będzie tego nowa. Tu mam płomień, kupiłem sobie za piętnaście szmaragdów u mojego villagera. Zdziwcie się, skąd mam bambus i dozownik. Ano dlatego, bo byłem w dżungli, a w dżungli było, była ta świątynia. O nie, creeper, no nie. Jeszcze go tu brakowało. Tu kura. A, mięso. Nic. Bar- Bo ja miałem kiedyś patrol i, i zabiłem tego, tego, tego ze sztandarem, bo mnie pierwszego zabił. Tak zbroję obił. No to już go zabiłem, bo to było poza live'em kiedyś to tam było, pamiętacie? Tam po tej wielkiej wyprawie. Po prostu się ten patrol za mną zrespił. Okej, no i tyle chyba wystarczy. Czy, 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 czy. Nie tak. Czy jak? Jak? Jak to się robiło? Bum. Bum, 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 bum.
O, no i to jest gites. Ma... A nie, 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 nie. Panie Warden. Ja żartowałem, czekaj. Dwa dzwony mam z tej wioski. Co możemy wywalić? No, skóry nie opłaca mi się, tego też się nie opłaca. Byłem w bastionie piglinów i też zdobyłem to osiągnięcie, co za świństwo, bo ten. No wiecie co. Kusza jest taka droga? Zaczek na lipkę. Okej. Dobra, wrzućmy te patyki. Nie wiem czemu, ale wrzućmy. Jak trzeba, to trzeba. Później się tam zrobi. Dobra. Uuu, fuck! No i właśnie, o nie. Bo no właśnie to był cel tego odcinka. Co? A w konia mi strzelił. No co za... Co za bachor. O ja, fuck, fuck, fuck. No, co mi w konia strzelasz? Dobra. Yy, dawaj, chodź tu. Tego konia nazwiemy Rafał. Może będzie takie ładne imię. Daniel. O, dobra. Tu jesteś, idziemy podbijać. No i mam te osiągnięcie. Tam jest zaklęta butelka na tym. O, tu jest też stół rzemieślniczy. Co wezmę na zapas. Jak za darmo, to biorę. Czemu by nie? O, o, mam. O! Nie wiem. O no! Co? Co was tyle tu nawaliło? Dobra. Jest. Co? Tam jest ten ze sztandarem! Możemy najazd zrobić. Oh no. Będzie ciężko, muszę się przygotować. Ja muszę się przygotować i to bardzo. Jestem, ja jestem podekscytowany, no nie. Ja nie jestem gotowy jeszcze na najazd. Ja się boję zrobić. Co? Zaklęty. Okej, okay, weźmy sobie to. To sobie już tak zróbmy. Strzały sobie wezmę, czemu by nie. To do naszego ustawienia. Dobra. Dobra, spróbujmy zrobić ten najazd. Powalczymy tyle, ile, ile będziemy mogli w stanie wytrzymać. Okej. Może będziemy mieć totem. Chyba że uciekniemy szybko, ja nie wiem.
Chyba że tam są. Co? Nie. Nie, nie, nie. Jaki już level? Drugi. Oh no. Będzie ciężko. Będę musiał uciekać. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale dobra. Spróbujmy. Spró- spróbujmy zrobić ten najazd. Ale tu na tą wioskę, bo ja się boję, że mi rozwalą wioskę i ja... No i będzie... Dupa. Mogę tak zrobić. Będzie dupa. Żryj to. Nie, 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 nie. Nie. Brak szacunku dla koni. Dobra, idziemy. <laughs> Ja, ja się boję, no serio, ja się boję. Chyba że będę miał chyba totem, no tak, będę miał totem. Cześć, zobaczymy, zobaczymy. Zobaczymy, bo jak mi się uda, to zrobimy najazd i to na moją wioskę. Tak, zrobimy tak. Ja już zrobię to poza... No z wami to wiecie. No tam jest trochę villagerów, więc zróbmy ten najazd. Ale nie wiem, czy ten najazd się odpali, bo to już, to już nie wioska. I tak to tylko powiedzieć o tym. Dobra, zaczyna się, zaczyna się. Koń musi się schować. Dobra. Pierwszy. Aaaa, ja się boję. Nie. Musimy to przeżyć. Dobra. Gdzie jest pierwszy najazd? Tam. Dobra. Bum, bum. Bum, bum, bum. Ale pamiętajcie, że tu będzie jeszcze ten, jak on się nazywa? Niszczyciel. O nie, nie, ja się stresuję, naprawdę, ja się stresuję. Wszyscy chowajcie się do domu. Bo wiecie o tym, że jak to przegram, to będzie najazd, porażka. A fajnie by było, jakby był ten przywoływacz cały. To było lepiej. Tam jest. Co was tyle tutaj? Tego trzeba rozwalić. O, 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 cześć. A! Osia, osia. Mariusz. Mariusz, Mariusz. Gdzie jest mój koń? Gdzie jest mój koń? A niech się tam biją wszyscy. Nie, bo ja chcę tak poćwiczyć ten najazd. Eee, bo ja co bym musiał zrobić, to bym zrobił ten pierwszy poziom go, z tego ataku. Bum! Nie! Oh no! Muszę zregenerować swoje H P. Uuu, nie, ja się boję. Ja się trzęsę. Ja się trzęsę, no serio, ja się trzęsę. Nie wiem, ile tych fal jest. Pięć?
Jest Dewastor? Jest! Czemu nie się kręci? Kręci się pomału. Oh no, muszę iść do golema, muszę iść do golema. A tu go, a nie, jest. Dobra, jest. A tu, a tu. Jakaś cebulkę? Zbiera niżej. Uciekaj, uciekaj, gdzie jest golem? Tu jest golem. Dobra, biją się. Dobra. Dobra, jest. Pokonałeś go. Jestem twoim dłużnikiem, czekaj. Czekaj, czekaj, że będziemy może tu z góry atakować. Będziemy mieć lepszy widok. Dobra, ja już tu się bawiłem, więc wiecie. Dobra. O, ale powinien się na mnie szacun należy. B, ale wiecie o tym, że to jest epickie? Taki odcinek i takie emocje. Dobra, on idzie już tam. Będzie już ich tam bił. O nie, Baba Jagi są. Baba Jagi. A to jest drugi poziom, pamiętajcie. To jest drugi poziom. Uuu, poziom. Dobra. Hu, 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 hu. Oglądajcie ten filmik do samego końca. Będzie kozacki. Dobra. Dobra. Nawalać! O! Tego. Dobra. Fuck, fuck. Dobra, o nie. Ty regenerację im dajesz chyba truciznę. Dobra. Baba Jagę. Baba Jagę. Ja, wiecie o tym, że ja się trzęsę? Kuń przeze mnie dostał, ale to nic. To nie mój. Na szczęście całe, okej. Tu. Tu. Nie pij potek, tylko się... O, fuck. Dobra, kolejna fala. Cześć, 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 cześć. Grałem najazd. Dobra, wiem jak się już będzie ten odcinek się nazywał. Wygrałem najazd. Tak, to jest chyba mój najlepszy odcinek.
Gdzie oni są? To jest chyba... <gasps> Jest przywoływacz! Upsi dupsi. Oh no. Yy, mnie się wydaje, że to był błąd. Oh my god. Dobra, wiem, do kościoła pójdziemy. Do kościoła. Oh no. Co się... Tamte nie liście, okej. Okay. Yy, ja żartowałem. Dobra, wiem, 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 wiem. Wiem, wiem, wiem. Czy on może tu wejść? Mnie się wydaje, że nie. Uuu, troszkę. Dobra, jest golem, jest golem, jest golem, atakuję ich. Uuu. Um, będziemy mieli przynajmniej osiągnięcie bohater wioski. O nie, jesteśmy zgubieni, jesteśmy zgubieni. O no, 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 no. Golem, chodź tu, chodź tu. Bo ja tańczyć chcę. Uuu, oh no. Dobra, jest. Gdzie oni są? Są te dręczyciele całe, ale gdzie jest przywoływacz? Przywoływacza trzeba rozwalić przede wszystkim, okej. Uuu. Się boję trochę tego najazdu, ale nie poddamy się. Musimy ich rozwalić. <gasps> Mam totem! Mam totem! Mam w końcu totem! Mam w końcu totem! Mam w końcu totem! Oh yeah! Mam totem nieśmiertelności. O nie! Dobra, ja się nim zajmę, skoro jesteś taki... Na śmierć i życie! Mam ten totem. A chciałem go mieć dla siebie. Ale nie ma, nie martwcie się. To jest tylko taki, wiecie, początkowy najazd, ale już będę miał to osiągnięcie, więc słabo. Uuu, spadaj! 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 Tam są te krowy? Nie. Tak, tam są te krowy. A nie. Jest łuk. O nie, ja chcę mieć ten najazd zrobiony. Gdzie ten najazd jest w ogóle tak swoją drogą? Czy oni tu gdzieś wpadli? Tak, wpadli. Wiedźma, wpadła wiedźma. Głupia pała. O nie. Tutaj jest kilku. Nie, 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 nie. Aaaa, nie!
Nie. O, o, o. Jedz to. To było najgorsze. Już myślałem, że to przegramy. Jak mówiłem, nie poddajemy się. Jesteśmy w ekipie Karmarzyny. Karmarzyna nigdy się nie poddaje. Więc musimy ją pomścić. O nie, gdzie oni są? Gdzie oni są? To, to, to jest chyba ostatnia fala. Tak myślę, ale... Dobra. Wszystko gra jak należy, ale gdzie oni są? Czyli bo... Już ktoś coś ucierpiał, ale... Gdzie oni są? Tu są! O nie, tu są te barany. Barany, nie atakujcie moich! Znaczy... Nie! O! Czekajcie, wiem, mam pomysł. Mam pomysł i to taki fajny. Dobra. Nie wiem, jak mi to pójdzie później na hardkorze, ale powinien dla mnie być szacun, że miałem totem nieśmiertelności. Dobra. Uuu, się... Co, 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 co? Czekaj, muszę tych obrońców najpierw pozabijać. Oh no. Tak, gorsza najpierw zabić, bo on będzie problematyczny. Słyszałem, że kogoś koń zabił. Dobra, chodź tu. Uuu. A, dobra. Tam jest przywoływacz. Oh no. Może być ciężko, może być lekka lipa. Ale wierzcie mi, to nie są już bele przelewki. Oh no. Dobra. Ostatni najeźdźca tego rajdu będzie. Jest! Bohater wioski. Wow, udało się. W końcu. Udało się. Jestem bohaterem wioski. Powinien mi się należeć szacun w komentarzach. Powinien.
A ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu. Było mi bardzo miło. Przyjemnie mi się nagrywało to z wami. No i jeśli wam się podobało, to oczywiście komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, trzymajcie się. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!